Pan Jerzy, emerytowany nauczyciel historii, miał dziwny zwyczaj. Co niedzielę rano odwiedzał opuszczone ruiny starego młyna na skraju miasteczka. Ruiny jak ruiny, kamienie, bluszcz i nic więcej. Pewnego razu, przekopując się przez zarośla, znalazł zardzewiały, ciężki klucz. Był to piękny, kunsztowny klucz, zdecydowanie za duży i zbyt staroświecki, by pasować do jakiegokolwiek współczesnego zamka. Wrócił do domu, wyczyścił znalezisko i położył na biurku. Tej nocy śnił o żywym, tętniącym życiem domu, stojącym dokładnie w miejscu, gdzie obecnie były ruiny młyna. Widział okna oświetlone ciepłym światłem i słyszał śmiech dochodzący z werandy. Wiedział, że klucz pasuje do frontowych drzwi tego domu. Następnego dnia wrócił na ruiny i usiadł tam, gdzie leżało wejście do młyna. W słońcu klucz, który leżał w jego dłoni, lekko zabłysnął ciepłym blaskiem. Wtedy pan Jerzy usłyszał cichy, melodyjny dźwięk, jakby skrzypce i pianino grały w oddali. Dźwięk był coraz bliższy, jakby wydobywał się z fundamentów ziemi. Zamknął oczy i wyobraził sobie ten dom ze snu. Kiedy otworzył oczy, muzyka ustała. Na kamiennej płycie przed nim, tam, gdzie powinien znajdować się próg, leżała jedna świeża czerwona róża. W mieście nikt nie uprawiał takich róż. Pan Jerzy zrozumiał, klucz nie otwierał fizycznego zamku, otwierał wspomnienie. Każdego ranka, dopóki klucz był przy nim, w jego pokoju unosił się delikatny zapach starych książek, drewna i róż. A ruiny? Po prostu stały w milczeniu, czekając na kolejny moment, gdy pan Jerzy użyje klucza, by otworzyć drzwi do historii, której już nie było.